Przyszła pora, żeby podzielić się z Wami tym, co przygotowujemy w temacie powstającej modelarni. W tym filmie opowiem, jakie są plany, kiedy modelarnia wystartuje i jak to wszystko będzie wyglądało. Podzielę się też z Wami wynikami ankiety, która bardzo pomogła nam przy organizacji tego projektu. Z tej strony Tomek, tym razem z wirtualnej jeszcze modelarni Agtom. Zacznijmy od lokalizacji. Jeśli chodzi o miejsce, to na modelarnię udało się znaleźć lokal w tym samym budynku, w którym mamy sklep. Znajdujemy się przy ulicy Mogilskiej dziewięćdziesiąt siedem w Krakowie. Sklep mieści się na końcu tego budynku, natomiast modelarnia powstanie w tym lokalu, do którego nie sposób nie trafić. Dojazd z jakiegokolwiek miejsca w Krakowie jest tutaj dosyć dogodny. Praktycznie pod drzwiami mamy bezpłatny parking. Ulicą Mogilską przebiegają linie tramwajowe, między innymi bezpośrednio do dworca głównego, a więc nawet dojazd do nas spoza Krakowa pociągiem czy autobusem nie stanowi większego problemu. Zapraszam do środka. To, co <laughs> widzicie, to wstępny projekt i w rzeczywistości pewnie pojawią się jeszcze jakieś zmiany. Sam lokal będzie gotowy na piętnastego listopada i wtedy dopiero zaczniemy go urządzać. Orientacyjnie powinno to potrwać dwa trzy tygodnie i będziemy się starali dostosować lokal w takim właśnie terminie, żeby na początku grudnia ruszyć już z warsztatami. Lokal ma dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych, jest to praktycznie prostokąt, a więc możliwości umeblowania jest wiele, dlatego też biurka warsztatowe nie będą stanowiły stałej zabudowy i w razie potrzeby będzie można je ustawić w innej konfiguracji. Jest ich tutaj szesnaście, każdy stół ma wymiary sto dwadzieścia na sześćdziesiąt pięć centymetrów i tutaj poustawiane są w formie takich półwyspów po cztery. Każde stanowisko ma swoje oświetlenie i możliwość podłączenia do wentylacji. Przynajmniej tak to wygląda w teorii, w praktyce zobaczymy jeszcze, jakie będą możliwości stworzenia wentylacji. No więc przy biurkach w takim ustawieniu będzie można też używać aerografu z komorą do malowania. Powstanie dodatkowo osobne duże stanowisko z mocnym odciągiem do malowania na przykład sprayami, czy też do dużych modeli, które nie mieszczą się w małych komorach. Będzie też stanowisko do fotografowania ukończonych modeli z aparatem i ze specjalnym oświetleniem. Na tych regałach, które widzicie, znajdą się wszelkie materiały, narzędzia czy farby, z których będzie można korzystać w ramach wykupionych pakietów. Przy okazji będzie też mały sklepik z modelami, czy też najpotrzebniejszymi akcesoriami, tak na wszelki wypadek. Główną formą działalności modelarni będzie dostęp do stanowisk w formie abonamentu i praca nad własnymi modelami z niewielką asystą instruktora w razie potrzeby. Taka właśnie forma spędzania u nas czasu została w ankiecie wskazana aż przez ponad siedemdziesiąt procent osób.
Rodzajów abonamentów na tą chwilę przygotowanych mamy cztery. Starałem się to jak najbardziej uprościć, ale też zrobić podział na pakiety tak, aby każdy znalazł coś dla siebie. Szczegóły na ten temat znajdziecie w linkach pod filmem. Wygląda to tak, że najtańszy abonament kosztował będzie sto złotych i zawiera on pakiet ośmiu godzin w miesiącu. To opcja raczej dla osób chcących skorzystać jedynie z miejsca do pracy i posiadających własny sprzęt, taki jak aerograf, farby czy inne akcesoria. Z ankiety wynikało, że takich osób też trochę jest. W tym abonamencie aerograf, farby oraz chemia nie będą zapewnione, ale osobom posiadającym własny aerograf udostępniamy kompresor oraz komorę lakierniczą, a więc tego nie trzeba oczywiście przynosić ze sobą. Abonament B za dwieście złotych zawiera również pakiet ośmiu godzin, ale tutaj już do dyspozycji oddajemy dodatkowo aerograf podstawowy, taki jak Ultra, Sparmax czy inny podobnej klasy. Do dyspozycji są też farby, chemia do weatheringu, kleje, narzędzia dodatkowe, takie jak zaginarki, czy też elektronarzędzia, szlifierki, Proxxon. Jest też dostęp do studia fotograficznego i biblioteczki z czasopismami, czy też książkami modelarskimi. Ten abonament to dobra opcja dla osób chcących skorzystać z modelarni od czasu do czasu, dla relaksu powiedzmy raz w tygodniu po dwie godziny. I kolejny abonament C zawiera pakiet już dwudziestu godzin. Koszt to czterysta złotych, a więc w przeliczeniu na godzinę wychodzi dużo korzystniej niż abonament poprzedni. Wydaje mi się, że będzie to opcja najbardziej optymalna, bo można przyjść do modelarni powiedzmy raz w tygodniu na całe popołudnie cztery pięć godzin i całkiem solidnie popracować nad modelem. Poza tym, że wychodzi taniej, to dodatkowo osoby, które wykupią ten pakiet, będą miały możliwość skorzystania z lepszych aerografów, takich jak Procon Boy dwieście siedemdziesiąt czy Air Cobra z firmy Ammo, a także z materiałów do budowy dioram, mas, ziemistych posypek czy trawy statycznej z elektrosadzarką. Będą też maszyny do cięcia styroduru. I pakiet ostatni to rozszerzenie poprzedniego. Cena za godzinę jest tutaj taka sama, ale jeżeli wiesz, że w ciągu miesiąca spędzisz w modelarni minimum trzydzieści godzin, to dodatkowo w abonamencie otrzymasz do dyspozycji aerografy z jeszcze wyższej półki, takie jak Infinity czy Iwata. Poza tym na czas zajęć możesz też skorzystać z tabletu i zasilić się darmową kawą. W każdym z abonamentów będzie można dokupić dodatkowe pojedyncze godziny. Pracujemy jeszcze nad systemem do rezerwacji, tak abyście mogli sami po zakupie abonamentu zarezerwować sobie miejsca na konkretną godzinę z, już z wyprzedzeniem. Zacznie on działać, jak tylko ustalimy konkretną datę otwarcia modelarni.
Abonamenty można już zamawiać za pośrednictwem naszego sklepu i, i tutaj jeszcze taka istotna informacja. Abonament miesięczny nie będzie zaczynał się w momencie zakupu, a dopiero z dniem pierwszej wizyty w modelarni, czyli zamawiając nawet teraz abonament, nic Was nie ominie. A dodatkowo chętnych, którzy wykupią abonament przed sprzedaży, przed otwarciem modelarni, zaprosimy do skorzystania z naszej sklepowej pracowni. Do końca listopada będzie można przyjść i popracować nad własnym modelem na jednym ze stanowisk w godzinach pracy sklepu, oczywiście za darmo w cenie tych abonamentów, które nabędziecie. Jedną z najważniejszych informacji, które dała nam ankieta, to określenie godzin otwarcia modelarni. Będzie ona otwarta od poniedziałku do piątku od piętnastej do dwudziestej pierwszej, a w soboty i niedzielę od dziesiątej do dwudziestej. Jeżeli zajdzie taka potrzeba, to te godziny lekko zmodyfikujemy w przyszłości. Wszystko się okaże, kiedy modelarnia zacznie już funkcjonować. I tak jak wspomniałem, na miejscu będzie też instruktor, osoba, która w razie potrzeby doradzi czy podpowie. Na tą chwilę mogę potwierdzić, że jednym z nich będzie Kamil Trębacz, zdobywca wielu nagród na imprezach modelarskich, między innymi laureat prestiżowej nagrody Trzy Diamenty na ostatnim Poland Model Show w Bielsku. Ogólnie w Krakowie mamy wielu doskonałych modelarzy i mam taką cichą nadzieję, że nasza modelarnia będzie miejscem właśnie skupiającym wszystkich pasjonatów z Krakowa i nie tylko. W planach oczywiście poza codzienną działalnością są też pokazy i warsztaty tematyczne, na które właśnie będziemy zapraszać doświadczonych modelarzy. Atrakcji mam nadzieję, że nie zabraknie. Wracając jeszcze do naszej ankiety, to zgodnie z obietnicą pokażę Wam kilka ciekawych danych, które uzyskaliśmy. Pierwsze pytanie dotyczyło wieku. Jak się okazuje, największą grupę stanowią osoby w wieku trzydzieści czterdzieści pięć lat, a jedynie dwadzieścia jeden procent to młodzież poniżej osiemnastego roku życia. Demografia, tutaj osoby wypełniające ankietę to prawie w połowie osoby z mniejszych miast. Z Krakowa mamy szesnaście procent osób, Warszawa osiem i sześć procent i dalej pozostałe miasta wojewódzkie. Jeśli chodzi o doświadczenie, to trzydzieści jeden procent osób skleiło do tej pory ponad dziesięć modeli, a kolejne ilościowo identyczne dwie grupy stanowią mniej zaawansowani, czyli pomiędzy trzy a dziesięć modeli i jeden dwa modele. Jest też grupa osób, które ostatnio modelarstwem zajmowały się w dzieciństwie, no i właśnie może wizyta w naszej modelarni będzie okazją do powrotu do hobby sprzed lat. Rodzaje modeli, które sklejacie, to przede wszystkim pojazdy pancerne, aż trzydzieści pięć procent, i samoloty niewiele mniej. Trzecią i czwartą siłą, mniej więcej na równym poziomie, są samochody cywilne oraz figurki z grami bitewnymi włącznie. Jeszcze jedna ciekawa statystyka. Okazuje się, że w większości z Was najwięcej frajdy daje samo sklejanie modeli, a malowanie czy weathering już zostają w tyle. Tego bym nie przewidział, szczerze mówiąc. Były jeszcze pytania o samą modelarnię, o to, jak często byście z niej korzystali. Tutaj można powiedzieć, że połowa z Was chciałaby korzystać z pracowni raz w tygodniu lub częściej, a druga połowa rzadziej niż raz w tygodniu. Jednorazowo spędzalibyście u nas najchętniej dwie, trzy lub cztery godziny. I pojawiło się też pytanie o cenę, na podstawie którego powstały właśnie pakiety abonamentowe przedstawione wcześniej. Średnia kwota, którą podawaliście, oscylowała w okolicach trzydziestu pięciu złotych, ale tutaj rozrzut odpowiedzi był naprawdę duży. No, w każdym razie tak starałem się dopasować ceny abonamentów, żeby tej średniej kwoty nie przekroczyć. W pytaniu o wyposażenie pracowni pojawiło się też sporo ciekawych pomysłów. Wszystkich na pewno nie będziemy w stanie zrealizować, ale dało nam to obraz tego, czego byście się spodziewali w modelarni. Bardzo dziękuję ponownie wszystkim, którzy ankietę wypełnili. Naprawdę pomoc nieoceniona. Jeżeli macie jakieś pytania dodatkowe, to piszcie w komentarzach, dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie. O postępach prac będę na bieżąco informował tutaj na kanale, bądź też na naszej grupie na Facebooku, także jeśli jeszcze Was tam nie ma, to zapraszam serdecznie. I to na razie chyba wszystko, co chciałem dzisiaj Wam przekazać. Trzymajcie kciuki, pozdrawiam, cześć.